Każdy ma komplet moich książek, świetnie. Zaczniemy dzisiaj lekcję od małego quizu. Ale bez obaw. Chcę tylko sprawdzić, czy je przeczytaliście.
Dziękuję.
Jak dużo zapamiętaliście?
Te pytania wszystkie są o nim.
Jaki jest ulubiony kolor Gilderoya Lockharta?
Jakie jest największe osiągnięcie Gilderoya Lockharta?
Macie pół godziny. Uwaga! Start! Niewielu pamiętało, że mój ulubiony kolor to lila. Panna Hermiona Granger wiedziała jednak, że moim ukrytym marzeniem jest oczyścić świat ze zła i opracować linię eliksirów do włosów. Świetnie.
Dzięki.